Dany jest układ równań. 3x minus 1 plus y równa się a oraz bx plus 4 równa się 2y. Mamy znaleźć a i b, jeżeli x równa się 1 oraz y równa się 2. Czyli widzimy, że w tym zadaniu również mamy jakby takie odwrócenie się roli parametrów i zmiennych, których szukamy, bo mamy po prostu podstawić wartości, które niby już są policzone i znaleźć do tych wartości parametry, które powinny się znajdować. Zobaczmy. Będziemy mieli tak. 3 minus 1 plus 2 równa się a. I tutaj b plus 4 równa się 2 razy 2, czyli 4. I to w układzie równań. No i widzimy, że tutaj naturalnie będzie 2 plus 2, czyli a jest równe 4, a b jest równe 0. Czyli dla takich parametrów tylko i wyłącznie wyjdą nam takie rozwiązania, że x jest równe 1 i y jest równe 2. Czyli to jest jednoznacznie wyznaczona para liczb a i b. Dla jakichkolwiek innych nie wyszłyby nam takie rozwiązania x-ów i y-ów. O to właśnie chodzi w tym poleceniu. Przykładzie numer 2. Czy da się dobrać tak parametry a i b, aby układ był sprzeczny? Zobaczmy. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Próbować wyznaczyć x i y i tam, gdzie będziemy jakoś dzielić przez x, dzielić przez jakieś wyrażenie z a i b, to zastrzec, że w tym momencie to ma być różne od 0 i to będzie sprzeczność, kiedy to będzie równe 0. Albo możemy po prostu popatrzeć trzeźwym okiem na to i zobaczyć, czy mamy jakieś współczynniki, które możemy sprawić, żeby były sprzeczne. Zróbmy tak, żeby przenieść wyrażenia z x i y na lewą stronę, a pozostałe na prawą stronę. Tutaj będzie tak, a tutaj mamy bx minus 2y równa się minus 4. I teraz pamiętamy, że w układzie równań, jeżeli współczynniki przy x i przy y są proporcjonalne, natomiast wyrazy wolne nie są proporcjonalne, to będzie układ sprzeczny, na przykład 2x plus 3y i 4x plus 6y. Jak tutaj damy 1, a tutaj damy 2, to widzimy, że wszystko jest proporcjonalne. Więc będzie to równanie tożsamościowe, układ równań tożsamościowy, nieskończenie wiele rozwiązań, gdyż to równanie to jest to samo co to, tylko pomnożone razy 2. Natomiast kiedy tutaj byłoby 3, to te współczynniki nam się wyzerują, jeżeli byśmy to pomnożyli razy 2 i odjęli, ale wyrazy wolne zostaną inne po lewej i po prawej stronie, więc będzie sprzeczność. I w myśl właśnie tego rozumowania, jeżeli widzimy tutaj, to jest jakby pomnożone razy minus 2, więc gdyby b było równe minus 6 i w tym momencie a plus 1 byłoby czymkolwiek innym niż dwójką, to będziemy mieli sprzeczność. Zobaczmy. 3x plus y równa się, załóżmy, niech a będzie równe, nie wiem, 3.
Czyli tutaj będzie 4. I teraz b będzie równe minus 6, x minus 2y i tutaj jest równe minus 4. Pomnóżmy sobie to pierwsze równanie razy minus 2 i dostaniemy minus 6x minus 2y równa się minus 8, a tutaj minus 6x minus 2y równa się minus 4. I teraz dodajmy sobie to stronami. No i widzimy, że, czy odejmijmy sobie raczej to stronami i widzimy, że tutaj po lewej stronie będzie 0, a po prawej stronie będzie minus 8 plus 4, czyli minus 4 i to nam da sprzeczność. Bardziej formalnie możemy to wyznaczyć, jeżeli będziemy próbowali na przykład policzyć z tego x czy y. No i wyznaczmy sobie może najpierw y, to będzie a plus 1 minus 3x i podstawmy tutaj, czyli będzie bx minus 2, a plus 1 minus 3x równa się minus 4. I teraz x-ów mamy tak, bx tutaj będzie minus 2 razy minus 3x, czyli plus 6x. I to, co jest bez x, przerzucimy na tamtą stronę, czyli tutaj będzie 2a, tutaj będzie plus 2 i minus 4. Wyciągniemy sobie x przed nawias. Mamy 6 plus x i tutaj będzie 2a minus 2. No i teraz dzielimy, żeby wyznaczyć x przez 6 plus x. Zakładając oczywiście, że to 6 plus x jest różne od 0, ale gdyby się okazało, że 6 plus b, tutaj oczywiście 6 plus b, ale gdyby się okazało, że b jest równe minus 6, to w tym momencie byłoby równość 0 równa się 2a minus 2. Jeżeli a byłoby różne od jedynki, to widzimy, że będzie po prostu sprzeczność, bo tutaj po lewej stronie zostanie 0, a po prawej stronie, jeżeli a jest różne od jedynki, będzie liczba inna niż 0. I to jest to rozumowanie, którego się też nauczyliśmy w rozwiązywaniu równań liniowych z parametrem.